W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że ocenimy sobie wszystkie egzotyczne bronie. Jak wiecie, sezon powoli dobiega końca, a więc podsumujemy sobie aż 11 egzotycznych broni. Jak wiecie, te bronie mogliśmy kupić od NPC-ów, także ja kupię każdą z nich oraz ją ocenię. I możemy umówić się w ten sposób, że jedna łapka w górę to jeden obrót na krześle, także zostaw łapkę w górę. Pamiętaj o moim kodziku Ewela w sklepie, jeśli go macie, napiszcie mi w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. I koniecznie sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem. Sezon powoli dobiega końca, a więc postanowiłem, że dzisiaj robimy sobie podsumowanie sezonu pod względem egzotycznych broni. Także słuchajcie, dzisiaj ocenimy sobie każdą broń po kolei, zaczynając od AWP z czepiakami, a kończąc na flincie od Laserbeama. Także wszystko sobie dzisiaj zobaczymy, podsumujemy. Jeśli lubicie takie podsumowanie, łapa w górę, sub na kanale i wpisujcie kod Ewela do sklepu, bo zaraz karnety. No i ja wam bardzo dziękuję, jeśli używacie mojego kodu. I słuchajcie, zaczynamy sobie od pierwszej broni, jaką jest egzotyczna AWP. To jest, wiecie, Rafa zawsze lubił AWP, bardzo, bardzo lubiłem AWP. Dlaczego? No bo AWP, wiecie, jak nie potraficie grać na blisko, to z AWP zawsze możecie kogoś tam ustrzelić. Ja zawsze czułem tą snajperkę. Kiedyś w ogóle snajperkowy opad był dużo inny niż jest teraz, bo kiedyś był większy opad kuli i trzeba było bardziej skillowo grać z AWP, żeby kogoś rzeczywiście trafić. A teraz jest w miarę dokładna ta AWP, ma bardzo mały opad, ale dlaczego ja tu w ogóle mówię o opadzie? Słuchajcie, z tej AWP, jak bardzo dobrze wiecie, lecą czepiaki, które wybuchają i no nie wiem, Epic chyba troszkę się tutaj, ja nie wiem, co oni to zrobili, tak szczerze, bo te czepiaki można kogoś zaspamić, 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 zaspamić i komuś się po prostu kończą macy, tak no pod względem czasu, no jest ta osoba raczej w bardzo ciężkiej sytuacji. Także jakbym miał ocenić AWP-kę? AWP moim zdaniem super, nie dość, że fajnie wygląda, nawiązuje ona do heavy AWP, czyli do ciężkiej AWP, fajna skórka na niej jest, czepiaki, super pomysł. Słuchajcie, ogółem AWP uważam, jest to zepsuty przedmiot, jest zepsuty, jeśli cały skład ma AWP, no to jest ciężko, ale słuchajcie, ja uważam, że AWP zasługuje na pierwsze miano, czyli na super. W ogóle właśnie, tutaj mamy podział na kategorie, mamy kategorię super, dobre, ok, jeszcze ujdzie, kto to zrobił, czyli najbardziej taki beznadziejny, beznadziejny item, po co to komuś, no bez sensu. A więc na pierwszy rzut AWP leci na samą górę i przechodzimy sobie do kolejnej egzotycznej broni, jaką jest poczwórna rakietnica. Jeśli chodzi o poczwórną rakietnicę, sprzedaje ją ryba i ta rakietnica została wprowadzona z biegiem czasu w sezonie 5. To nie był item, który mieliśmy od razu, także słuchajcie, no to było coś nowego. Wtedy weszły dwa przedmioty, weszła właśnie egzotyczna rakietnica oraz egzotyczny slurp, który zaraz sobie będziemy omawiać. Jak wiecie, tutaj jedno ammo, które załadujecie, daje nam dwie rakiety, czyli tak jakby taki wystrzał pyk, pyk, no nie, i dwie rakiety lecą, one lecą tak bardzo dziwnie, bardzo dziwnie, aż w końcu trafiają. O, to tam chyba były obrażenia około 45. Szczerze wam powiem, że coś takiego, chyba 45 lub 65 były obrażenia. Napiszcie mi w komentarzu, przypomnijcie mi. Uważam, że fajny przedmiot, chociaż jeśli chodzi o rakietnice, rakietnice powinny być troszeczkę mocniejsze, tak jak te wszystkie, które mieliśmy na przestrzeni lat, bo Fortnite ma już 3 lata. Także uważam, że tutaj troszeczkę za słaba jest ta rakietnica, więc no Niby fajny item, niby spoko, ale nie do końca. Na pewno jak ja bym ocenił tą rakietnicę. Kto to zrobił? No nie, no aż tak nie. Jeszcze ujdzie? Wydaje mi się, że też tutaj nie. Wydaje mi się, że taka opcja ok, że no okej, niech będzie. No ciekawy item, bardzo ładnie wyglądający. W ogóle egzotyczne przedmioty świetnie wyglądają. Tak jak wam powiedziałem, co dopiero, przechodzimy sobie teraz do kolejnej egzotycznej broni. W ogóle tych egzotycznych broni mamy 11 razem. I słuchajcie, przechodzimy sobie do oceny teraz ślurpownicy, czyli takiego przedmiotu jak bandażownica, tylko że to nam daje potkę. I słuchajcie, kiedyś udało mi się w ogóle kiedyś wygrać tylko i wyłącznie z tą ślurpownicą, tą bandażownicą, ale pod względem potki. Mega fajny przedmiot, zawsze chciałem, żeby coś takiego było w grze. Uważam, że jest to jeden z najlepszych egzotycznych przedmiotów. Nie jest aż tak zepsuty, ponieważ no, można teraz mieć maksymalnie aż 5 takich ślurpownic w jednym meczu, ale nie psuje to gry tak jak na przykład ryby, którymi mogliśmy się leczyć w strefie i nawet wygrać. Takie 5 ślurpownic nam nie pomoże co do wygranej. Na pewno jeśli będziemy się przemieszczać do strefy, to na koniec nam pomoże, ale jeśli byśmy chcieli cały czas siedzieć w strefie i wygrać tylko właśnie z tą ślurpownicą z 5, to nie da się. Wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych przedmiotów. Bardzo mi się podoba, jeśli chodzi właśnie o leczenie. Jest to inny rodzaj leczenia. Szkoda, że nie ma tego na turniejach, na arenie. Być może jest, ale ciężko było to kupić. No nie wiecie, o co chodzi. Te egzotyczne przedmioty na arenie było ciężko kupić. Szkoda. Mi się Fortnite dużo bardziej podoba jako taki zepsuty Fortnite, że możemy, wiecie, mieć itemki, które robią za dużą przewagę. No ale no nic, no widzowie. Ja uważam, że ślurpownica powinna iść tutaj w okolice dobrego. Także to są na razie 3 bronie. I teraz przechodzimy sobie do snajperki, która podpala. Tutaj mamy nową rzecz. Jaka to jest w ogóle nowa rzecz? Słuchajcie, tutaj chodzi dokładnie o coś takiego, że jeśli strzelą, bardzo dobrze wiecie, jak działają te bronie, nie? Ja tutaj tylko podsumowuję, jak one działają, jakby ktoś nie wiedział, jak ktoś to ogląda na przykład za rok, coś takiego. Także ta snajperka podpala. Ta snajperka podpala. Nowa mechanika, która pojawiła się w Fortnite wtedy przy tej powodzi, została wykorzystana właśnie w tej snajperce, czyli podpalanie. Ta kula podpala, robi naprawdę niezłe dymy. Widzowie, niezłe dymy ona robi. Moim zdaniem spoko snajperka, no podpala, daje raz, trzeba tylko uderzyć i jest głowa. Chociaż tak szczerze wam powiem, że ten damage powinien być może ciutkę większy. Wydaje mi się, że no taka spoko broń, ale żeby to była jakaś, nie wiem, mityczna, żeby ją określić mianem mitycznej broni, no to raczej nie. Także jeśli bym miał ocenić właśnie tą snajperkę, ja bardzo lubię snajperki. W ogóle mamy 3 takie snajperki w tym sezonie, jeśli chodzi o egzotyczne rzeczy. Jeśli miałbym ją ocenić, fajna na casuale, także no ja bym ją ocenił tutaj na okej, no niech będzie, mogłaby być, a może jej nie być.
Kolejnie przechodzimy do pistoletów, które dają nam efekt skokoskały. Przy strzale mamy efekt skokoskały i to bodajże starcza na dwa skoki, że na przykład możemy sobie spaść z wysokości i nic nam się nie stanie, też pewnie zależy z jakiej wysokości. Damage, no taki sobie jak dual beretki po prostu. Dwa takie pistole mamy. Także jeśli chodzi o te pistolety, no ja nigdy nie lubiłem pistoletów. Pamiętajcie, że to jest moja subiektywna ocena. Wy możecie sami tutaj napisać w komentarzach, co według was było dobre. Pamiętajcie o tym, że ja nie oceniam pod względem społeczności, tylko pod względem mojej opinii. Więc mi się coś może podobać bardziej, a wam coś innego. Dajcie znać w komentarzu. Jeśli chodzi o te właśnie tutaj dual pistolety, oceniam je, ten efekt skoku skał spoko, ale tak szczerze, no i tak jak mówię, no tak szczerze też bym ocenił tutaj bardziej raczej na ok. No i przechodzimy chyba do najgorszego przedmiotu, jakim jest pistolet z lunetą. Ostatnio w komentarzach pisaliście, że no jest coś takiego jak pistolet z lunetą. Dobrze, jest coś takiego, ja nie mówię, że nie istnieje coś takiego w świecie realnym, jeśli tak powiedziałem, to przepraszam. Ja pistoletów, tak jak co dopiero wam powiedziałem, nie lubię i ten pistolet uważam za jeden z najgorszych pistoletów. On mimo tego, że wali po 88 w głowę, uważam, że no jest, przynajmniej dla mnie, trochę cienki. Wydaje mi się, że jest to jedna z najgorszych broni, jakie mieliśmy do tej pory. Także jeśli chodzi o ocenę tego przedmiotu, w ogóle jak on działał jeszcze, no jak przybliżaliśmy sobie, patrzyliśmy tak jakby w tą lunetę, to nam się podświetlali goście na czarno-biało, no nie, w sensie ona była taka noktowizyjna, w sensie ta luneta. Ja uważam, że ten tutaj pistolet, no oceniłbym najgorzej. Dla mnie to jest najgorszy przedmiot, jaki dostaliśmy od Fortnite'a pod względem egzotycznych broni. I kolejny już trzeci pistolet. Słuchajcie, tak jak <laughs> powiedziałem, co dopiero ja za pistoletami nie przepadam, także tutaj będzie bardzo podobnie. Uważam, słuchajcie, że USP, teraz gadamy sobie właśnie o USP, który mogliśmy kupić na prawej stronie mapy, jest fajny, ale jest fajny tylko pod względem tego, że oznacza przeciwnika. I tutaj dojdzie do pewnej zmiany w mojej tabeli, zaraz wam pokażę, o co dokładnie chodzi. No ale jeśli chodzi o ten pistolet, to mógłbym powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych pistoletów, jakie dostaliśmy w tym sezonie, więc jeśli miałbym hierarchicznie ustawić, to zobaczcie, skokoskały dałbym na jeszcze ujdzie, ale ten pistolet, który zaznacza, dałbym tutaj na ok. No wydaje mi się, że chyba to jest najwyższy poziom dla tego pistoletu, tak jak mówię, dla mnie. I zostały nam ostatnie cztery bronie. Przechodzimy do snajperki. Snajperki ja bardzo lubię, a więc powinienem ocenić ją bardzo dobrze. Tutaj mamy snajperkę, która pozwala nam na przewidzenie, gdzie będzie strefa. Tylko tutaj teraz musimy się zastanowić. Jeśli ta snajperka jest taka fajna, że pokazuje nam strefę, a na casualach jest po pierwszej strefie 15 osób, to czy tak naprawdę ta snajperka nam się przyda na casualach? Wydaje mi się, że mega nam się nie przyda. Ale czy by nam się przydała na arenie, gdzie mamy większe staki? Wydaje mi się, że Przydałaby się, może jest zniszczona, ale przydałaby się, ale na arenie została ona wyłączona. Także jeśli chodzi o tą snajperkę, ona zadaje taki średni damage, pokazuje strefę. No ta strefa tutaj tak naprawdę ratuje, ale ja chciałbym zobaczyć takie przedmioty, chciałbym zobaczyć na jakichś turniejach, które, no wiecie, no zawsze z tymi zepsutymi przedmiotami, na przykład mi się dużo lepiej te turnieje ogląda, niż jest cały czas taki sam lód. Ja wiem, że na arenach raczej ta snajperka jest zepsuta, ale chciałbym to zobaczyć na takim turnieju, no nie wiem, no jest to takie moje marzenie, żeby <laughs> taki przedmiot był. Był przez chwilę, ale ciężko było go kupić. Ja uważam, że ta snajperka, no waham się między dobre a okej. No wydaje mi się, że raczej dałbym to na okej. W sumie to zobaczcie, jak pięknie się to ustawiło. I przechodzimy do ostatnich trzech broni. Mamy teraz Śniegomandosa, który sprzedawał nam właśnie taki śnieżny granatnik. Mogliśmy sobie strzelić nim pod nogi. No i ten granatnik dawał nam lód na nogi. I słuchajcie, ten przedmiot był mega niedoceniony na pierwszej fazie dodania go do gry, ponieważ dopiero później zostało pokazane. Ja nagrywałem taki film, gdzie pokazywałem, jak powinno się używać właśnie tej broni. Słuchajcie, tutaj ta broń daje lód przez ścianę, czyli jeśli ktoś się zboksował i walniecie mu o ścianę, to ta kostka zadziała na tego gościa w wieczku. Więc słuchajcie, jeśli ktoś się zaboksował, jeśli ktoś ucieka, jeśli bijecie się z kimś na high groundzie, możecie bardzo, bardzo szybko uzyskać przewagę właśnie tym granatnikiem. Ja oceniam, że jest to najlepszy, najlepszy, najlepszy tropikalny, nie tropikalny, egzotyczny przedmiot, także ja oceniam go na równi ze snajperką, ale jeśli by był poziom wyżej jeszcze, to dałbym go ten granatnik poziom wyżej. Chociaż szczerze wam powiem, że nawet nie wiem, czy bym tutaj nie dał tej snajperki. Może tak sobie to zostawmy. Uważam, że no ta snajperka, no dajmy ją na drugie miejsce, a tutaj zostawmy granatnik na pierwszym. I dwie ostatnie bronie, które dają nam fajny movement. Słuchajcie, przechodzimy do pierwszej z nich. Jest to dokładnie dubeltówka, która daje nam efekt tego odbicia. Jakbyśmy kupili 5 takich dubeltówek, to można wylecieć w kosmos. Ale słuchajcie, ta dubeltówka tutaj, dubeltówka, no jest mega fajnym przedmiotem, ale ciężko, przynajmniej mi było nią grać, dlatego że wiecie, no ja czasem mam takiego laga w głowie, że zapominam kucnąć i na przykład wylecę sobie z high groundu i zginę przez to, że użyłem właśnie tej dubeltówki. Słuchajcie, fajna broń, która daje mega fun. Oceniłbym ją jako jedną z lepszych i jeśli chodzi o tą dubeltówkę, damy sobie ją tutaj na pozycję numer 2. Na sam koniec oczywiście tutaj po całej ocenie tych wszystkich przedmiotów zobaczymy, czy coś jeszcze bym zmienił, patrząc na tą hierarchię. No ale przejdźmy do ostatniej broni, która moim zdaniem tutaj skradła wszystko. Nawet chyba będzie lepsza od tego Śniegomandosa, tego granatnika, chociaż dałbym go na równi, no bo jego możemy sobie kupić Cały czas w grze, a to mieliśmy tylko w trybie. Słuchajcie, Laser Beam miał swój własny turniej, w którym mogliśmy grać jego flintem egzotycznym. Jego flint polegał na tym, że walił bodajże ponad 100 w ciało i ponad 200 w głowę. <laughs> Nieważne gdzie staliście, to i tak miał te jakby 100% tego damage'u. Chociaż na bardzo daleko ja pamiętam, że zadałem nim 75. Także być może są tu jakieś małe zmiany albo małe błędy. Także jeśli chodzi właśnie o jego broń, którą mogliśmy faktycznie wylecieć w kosmos, mogliśmy w nieograniczoną tam strefę do góry się pchać, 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 pchać i w endgame'ach było to mega super. Także jego broń tutaj daje na pierwsze miejsce na równi ze Śniegomandosem. Dlaczego? Dlatego, że on był tylko w trybie, a Śniegomandos jest cały czas, ale to są dwie takie bronie, które dawały mega fajny fun z gry. I teraz zobaczmy sobie na to wszystko, czy ja bym coś tutaj zmienił. Uważam właśnie, że to jest najgorsze. To moglibyśmy dać tak naprawdę tutaj. Moglibyśmy to dać tutaj, a stąd najgorsza rzecz, no nie wiem, nie, zostawmy tak jak było. Tutaj z dobrych ślurpownica, to jest spoko. Wydaje mi się, że raczej już bym nic nie zmieniał. Wy napiszcie swoją ocenę tam na dole, wpadajcie na te filmy, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o moim kodzie Ewela w sklepie, jeśli możecie, to go wpiszcie jeszcze dzisiaj. No i co, to by było na tyle. Trzymajcie się, piona.